Wdrożenie systemu Elbląskiej Karty Miejskiej to milowy krok w kierunku nowoczesnej komunikacji miejskiej. E K M to nie tylko karta zbliżeniowa, która jest nośnikiem elektronicznych biletów. To nowoczesny system, w skład którego wchodzą karty zbliżeniowe, elektroniczne tablice informacyjne na głównych przystankach, głosowa informacja we wszystkich pojazdach komunikacji miejskiej, a także komunikacyjna mapa dostępna na stronie internetowej Z K M, połączona z dokładnym rozkładem jazdy. Ten zintegrowany system pozwoli sprawniej zarządzać i kontrolować funkcjonowanie komunikacji miejskiej. Przyniesie wiele korzyści miastu, ale przede wszystkim pasażerom. Poprawi punktualność autobusów i tramwajów, pozwoli dostosować rozkłady jazdy pod faktyczne potrzeby pasażerów, podniesie jakość świadczonych usług, wprowadzi atrakcyjne promocje na przejazdy jednorazowe. Jednym słowem, pozwoli Z K M w Elblągu organizować komunikację miejską na miarę dwudziestego pierwszego wieku.